Witam, Adam Kopeć, miłośnik Excela z portalu Excel i Adam. Porada 376. Jak zmusić funkcję indeks, żeby zwracała wiele wartości do jednej komórki? I funkcja indeks ma taką możliwość, żeby tutaj z przykładowej tablicy danych zwróciła całą kolumnę albo cały wiersz. Tu chcemy zwrócić całą kolumnę, więc wystarczy w argumencie numer wiersza wpisać 0. I wtedy, jak naciśniemy sobie F9, podejrzymy wynik, to funkcja indeks zwraca całą kolumnę danych. Ale problem się pojawia wtedy, kiedy my z tej kolumny, czy też z wiersza danych chcemy wyciągnąć kilka wartości, tylko kilka wartości. I tu przykładowo pierwszą, trzecią i piątą. Tak? Czyli sami tutaj ręcznie przykładowo budujemy tablicę, żeby wyciągnąć te wartości. I jak sobie podejrzymy wynik F9, to teraz funkcja indeks przestała zwracać tablicy wartości, zwraca tylko jedną wartość, a nam zależy na wielu wartościach. I tak działa klasyczny Excel. A w nowych update'ach, w niejawnym programie testów, gdzie już Microsoft wprowadził nowy sposób obsługi tablic, funkcja indeks nie ma tego problemu i tak podczas wyzwania, rozwiązywania wyzwania 13 ja potrzebowałem, żeby funkcja indeks zwróciła mi tak podwójne wartości, tak żeby ona tu zwróciła kilka wartości tekstowych. I przy testach jak najbardziej zwracała, ale jak przyszło do prezentacji podczas rozwiązania, no to niestety nie wyszło. Trochę mi podczas webinaru pomógł Bill Szysz, że potrzebna jest funkcja N, ale tak nie wszystko do końca pamiętałem, bo ja już kiedyś ten przypadek widziałem, tak tylko, że właśnie w nowym Excelu z obsługą funkcji unikatowe, czyli jeśli twój Excel, jesteś w niejawnym programie testów i masz już takie funkcje jak unikatowe i temu podobne, to nie ma problemu, tak? Funkcja indeks, jak sobie napiszemy, tak po tym zakresie danych i chcemy zwrócić tylko przykładowe wartości, tak to ona tak bez problemu, o właśnie, tu jest problem, tak wygląda jakby był no, problem, muszę jeszcze raz napisać, tak funkcja indeks po zaznaczonym zakresie, średnik, tak po prostu przykładowe wartości, zamykamy, naciskamy Enter i zwraca, tak rozlewa je. Ale klasyczny Excel, czyli właśnie przed tym, jak Microsoft prowadzi ten dodatek, nie radzi sobie z tą funkcjonalnością. Więc my musimy wymusić na funkcji indeks, która tak naprawdę Nie zwraca wartości liczbowych, tylko range i pewnie właśnie z tego powodu ma problemy, jak damy jej tablicę jako właśnie wartości, numery wierszy, jako tablicę danych, a nie jako range, to musimy właśnie ją oszukać. Tak przekształcić tak te wartości. Nie mam pojęcia, kto wpadł na akurat takie przekształcenie, ale tak dla nas istotne jest ważne, czyli musimy zmusić funkcję indeks, żeby zwróciła ciąg wartości. I jak to ją zmuszamy? Czyli chcemy pierwszą, trzecią, piątą wartość, tak pierwszy, trzeci, piąty wiersz i no właśnie, standardowo F9, jak sobie podejrzymy, jest tylko jedna. I musimy użyć funkcji zarówno jeżeli, jak i n. Funkcja jeżeli, robimy jej test logiczny 1, tak, czyli zawsze jest prawdziwy. Jako wartości prawdziwe to są właśnie te wartości, które chcemy zwrócić. Ok, mamy te wartości. No i teraz tak wygląda to cały czas tak samo. Tak, cała nasza formuła, dalej tylko jedna wartość zwrócona. Potrzebujemy jeszcze dołożyć funkcję n. Tak, funkcja n konwertuje wartości nieliczbowe na liczby, daty na liczby kolejne, tak, wartości prawne na jedynkę, a wszystkie inne na 0. Ok, czyli połączymy, dokładamy jeszcze funkcję n, pamiętamy o odpowiedniej ilości nawiasów. Tu znowu numery wierszy wyglądają ciągle tak samo, ale indeks na końcu F9 jest. W końcu się udało. Zmusiliśmy funkcję indeks, żeby zwróciła nam, tak, kilka nie po kolei wartości, tak, nie całą kolumnę, nie cały wiersz, kilka wybranych przez nas wartości. I dzięki temu tak możemy najprościej do funkcji suma i zsumować te wartości. Uff, to zadziałało. A teraz trochę bardziej praktyczny przykład, tak, że czasami no potrzebujemy, chcemy, żeby funkcja indeks zwróciła, tak, kilka wartości do komórki, żebyśmy zsumowali wynik. I tu na przykładzie zawodów, tak, mamy 4 wyścigi, zawodnicy zajmują w nich różne miejsca. W zależności od miejsca jest różna punktacja i chcemy po tych 4 wyścigach zsumować wszystkie punkty, żeby wiedzieć, kto zdobył najwięcej punktów, a tym samym wygrał całe zawody. I no właśnie, jak możemy to zrobić? Naszym rdzeniem będzie funkcja podaj pozycję, która tak szuka tych miejsc wyścigów na naszej tutaj liście miejsc. Tak, i tutaj ten zakres musimy sobie zablokować bezwzględnie, żeby się nie ruszał, średnik 0, dopasowanie dokładne. Tak, i mamy 4 wyniki, 4 miejsca. Tak, mamy to dopasowane prosto z naszego tutaj założenia. Tak? Moglibyśmy tu nawet nie patrzeć tak naprawdę na funkcję podaj pozycję. Mogliśmy po prostu zrobić założenie tutaj zakres danych F9, no to te same wartości, ale to nie zawsze są miejsca przypisane do naszych danych. Czasami to są litery, tekst i temu podobne wartości, czyli zostawmy, wrócimy do funkcji podaj pozycję, czyli te szukane wartości na tej tu liście miejsc, średnik 0, dopasowanie dokładne. Mamy tak numery wiersz, które chcemy wyciągnąć, tylko właśnie z tej kolumny obok. No i tu najprościej byłoby użyć funkcji indeks. Tak? Popatrzmy na ten zakres, no tak, o, popatrzmy na ten zakres, średnik z funkcji podaj pozycję mamy zwracane wartości, które wartości chcemy wyciągnąć z naszych danych. I no, co? Już wiemy, funkcja indeks nie radzi sobie z tym. Zwraca nam błędy. Więc my musimy tak dołożyć tą kombinację, czyli funkcja jeżeli z testem logicznym 1, czyli który zawsze daje prawdę, zwraca wartości funkcji podaj pozycję. Tak, to wkładamy jeden nawias. Ale to nam nie wystarczy, tak? F9 mamy, o, pojawia się pierwsza wartość. No to trochę za mało. Potrzebujemy w końcu czterech wartości, więc dokładamy funkcję n, wkładamy tą funkcję, czy w funkcję n wkładamy cały nasz test logiczny z funkcją podaj pozycję i teraz F9 mamy wymuszenie, żeby indeks zwrócił 4 wartości. Teraz możemy wstawić to do funkcji suma, zamykamy nawias i zatwierdzamy Ctrl Shift Enter i kopiujemy nasze dane w dół. Tak, tylko w którymś momencie zapomniałem poblokować zakresów, czyli tutaj trzeba K2, a tu J2 zablokować. G10, J10 ma zostać nieruchomo, czyli to zatwierdzamy, kopiujemy formułę do samego końca i mamy liczbę, tak, punktów poszczególnych zawodników. Widać, że Diagoras zdobył najwięcej, więc on jest zwycięzcą naszych zawodów. Czyli niestety tak w klasycznym Excelu musimy się namęczyć, żeby wymusić, żeby funkcja indeks zwróciła kilka wyników. Tak, od momentu, kiedy Microsoft wprowadzi poprawkę, tak nie będziemy musieli aż tak kombinować, będziemy mogli mieć prostszą funkcję, która zwróci analogicznie prawidłowy wynik, bo tak już wszystkie funkcje, wszystkie formuły będą sobie radzić z obliczeniami tablicowymi. Do momentu Kiedy Microsoft tego nie wprowadzi, tak dla wszystkich subskrybentów Microsoft Office'a 365, no, musimy korzystać z tego dziwnego zagnieżdżenia, tak, funkcji jeżeli funkcji n, żeby wymusić na Excelu, żeby funkcja indeks zwróciła wiele wartości do jednej komórki.